Wszystkich bardzo serdecznie na nowym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcineczku będziemy pakowali czoklecika do nowego domku. Dopiero wróciłam ze stajni, a on już się sprzedał, więc go pakujemy. Tutaj mamy takie pudełeczko, no i tutaj mamy jeszcze waty i takiego siankę. Chociaż nie wiem, czy to sianko będę dawała, bo on się mega tak ten. No i pierwsze sobie chyba właśnie go wyciągniemy z kija. Dobra, i sobie teraz tutaj go już jedną warstwę ściągnęłam i teraz sobie z drugiej go musimy. Hopsa, tutaj o już się zaczyna. Hopsa, hopsa. Dobra, no i tutaj sobie teraz tylko już obetnę, bo nie chcę, żeby mu wypełnienie wyleciało, a tak to już się da normalnie wyciągnąć. I żeby mu tu wypełnienie nie wyleciało, to tak pojedzie. Tak się prezentuje. Tutaj. No i sobie wyciągniemy tutaj kokardeczkę tą. Sobie też tutaj kokardeczka mi się jeszcze do czegoś kiedyś przyda. W warkoczykach pojedzie, tylko tutaj tego dużego warkocza sobie. Jak coś, to ja rozcinam tą gumeczkę. Dobra. Tak on się prezentuje tutaj ładnie. Mam tutaj taką wstążeczkę. Sobie właśnie ją opleciemy. Tutaj. Dobra, taką kokardeczkę tutaj ma. Jeszcze zobaczymy, czy on się w ogóle tutaj zmieści. Dobra, chyba jakoś tak bokiem. No i patrzcie, perfekto, tak sobie tutaj będzie siedział. Ale na dół jeszcze damy odrobinę tutaj tylko tej kulki, o tutaj, gdzie ma pyszczek, żeby mu się tutaj nic nie stało. Dobra. Tak się prezentuje to. Dobra. I sobie tam więcej. Dobra. Tak to się prezentuje. Tu jeszcze damy chyba więcej sobie troszeczkę tego wypełnienia. Wzięłam tyle, bo chyba więcej nie ma co. No i do następnego domku Dajemy mu taki czerwony kantarek. To jest ogólnie mega ładny kantarek, bardzo mi się podoba. Ale jest jego już na żadnego konika on nie pasuje. Więc go dodaję po prostu. Taki. Jeszcze raz. Sobie. On będzie tutaj też tak z boku, zaraz wam to pokażę. I sobie jeszcze bierzemy jego ogłowie. Takie. Też je pakujemy tutaj. Coś jeszcze może mu dodamy. Tak, co moglibyśmy jeszcze tutaj do niego dodać? Tutaj są rzeczy właśnie tych koników wszystkich. O! Ten halter jest jeszcze jego, ale on pasuje mi, a więc zostaje on ze mną. O, teraz dalej o taki tutaj halter, taki do jazdy. Z takim plecionym nachrapnikiem też dodamy. I do tego jeszcze taki żółty halter. Nie, to jest jego? Czy... Nie, większy był jego. Taki żółty halterek jeszcze dodajemy. No i to chyba tyle. Może... Sobie jeszcze weźmiemy chyba jakiegoś charmsa dodamy. Tylko zobaczcie, w ogóle mam jakiego. No, żadnego nie daję. Tu mam takie coś. I do tego dodaję takiego niebieskiego motyleczka. Halo. Halo, ostrość. No takiego o. I go przypnę do kantarka. Ten kantarek ma tutaj takie malutkie kółeczko, żeby właśnie charms zapinać. Żeby ten charmik się nigdy nie zgubił. Tak. Będzie. I nie wiem, czy tego kantara nie założę mu. No, tak robię. Coś trochę, żeby było tak widać. Kurde no. Jest. Jest, no założony już. Tak się prezentuje. Tak wam pokażę. Dobra, i sobie to ułożymy jeszcze raz.
Hopsa, tu pakujemy. Te dwa halterki również tu wsadzamy. To ogłowie też wsadzamy tutaj. I teraz sobie wpychamy do środka jeszcze kulki więcej. Dobra. No i jeszcze sobie szybciutko weźmiemy jedną rzecz, czyli taką karteczkę. Dziękuję za zamówienie. Jeszcze jakąś naklejeczkę do tego sobie wylosujemy. Tu jest jeszcze karton po losowaniu, Jezu, otwieraniu Suzy. Tutaj mam naklejeczkę, więc sobie weźmiemy. O taką może. No kurde. O tą sobie weźmiemy. I lecimy. Psa. Więc tutaj sobie leci. Psa. O taką. No i sobie to dajemy. Zamykamy. Psa. Zamykamy to. Teraz czymś trzeba będzie zakleić. Czyli taką taśmę, więc zaklejamy. Dobra. Sobie teraz tutaj zakleimy. I tak w ogóle mega Wam dziękuję za 100 subskrypcji. Jesteście kochani po prostu. Dziękuję Wam bardzo. Tak to się prezentuje. Tutaj jest ładnie wszystko zaklejone. Nic tutaj się nie otworzy, bo już to sprawdzałam. Więc tak. Tutaj pięknie, pięknie zaklejone. To jeszcze jakiś ten. I chyba jeszcze o tutaj. Chociaż nie, to się już trzyma. Jeszcze jakiegoś kota sobie tu nakleimy na tym pudełeczku. Opsa. O, jeszcze takiego sobie weźmiemy. Jest gotowe. Było na tyle w dzisiejszym odcineczku. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek i papatki.